Działasz prężnie i, y, konsekwentnie na rzecz kobiet. Twój partner, Kuba Wojewódzki, y, on uchodzi za szowinistę.
Po pierwsze, nie mam takiego odczucia, że powinnam być jakoś definiowana i moje działania poprzez działania mojego partnera, nie mam na niego wpływu specjalnego i vice versa.
Mhm.
Natomiast myślę, że osoby, które odczytują jego stosunek, jego podejście do świata, jego filozofię z konwencji telewizyjnej, którą realizuje, powinien się nad tym zastanowić.
Mówisz, że jakby ty jesteś niezależna, on jest niezależny. Oboje robicie swoje w zupełnie różnych sektorach. Niemniej jednak media mają taką tendencję do nazywania cię dziewczyną Kuby Wojewódzkiego.
Nie wiem, czy irytuje mnie sformułowanie dziewczyna Kuby Wojewódzkiego, bo nią jestem i przyjmuję to ze wszelkimi konsekwencjami.
Mhm. Mhm.
Nie traktuję tego jako... Nie ujmuje mi to w żaden sposób.
A czy spotykasz się z zarzutami, jakie wydaje mi się, że mogą płynąć ze względu na jego, e, rozpoznawalność, że w mediach jesteś promowana ze względu na to, kim jest Kuba?
Nie mam poczucia, że jestem promowana. <laughs> Myślę, że więcej spotyka mnie krytyki, który, z którą nie spotkałabym się, gdyby nie to, że moim partnerem jest Kuba.
Mhm. To z pewnością jest prawdziwe.
Przyjmuję to z godnością.
Mhm.
Staram się wykorzystać to zainteresowanie sobą do przerzucenia tej uwagi na to, co robię i do czego dążę.
Mhm. Czy ty na ten moment w ogóle zrywasz z modelingiem?
Dopóki nie muszę, nie chcę z nim zrywać.
Mhm.
Bardzo dużo on ma do zaoferowania, bardzo dużo sprawia mi radości i em, naraża mnie na spotykanie się z ludźmi, którzy mają kompletnie inne postrzeganie y, świata, a więc poprzez pryzmat piękna, e, poprzez y, działania twórcze, e, wolną przestrzeń myślową, e, uwolnienie się od konwenansów, bawienia się konwenansami. To jest, to jest obszar, który mnie inspiruje w równym stopniu jak fizyka.
A ja myślę, że to też może być fantastyczna inspiracja właśnie dla młodych kobiet. To, że ty jesteś jakby, e, aktywną, chociaż to brzydkie słowo, modelką na wybiegu, no, a zarazem tak bardzo prężnie rozwijasz się, prawda, w tym sektorze naukowym, w sektorze, e, I T.
Myślę, że fajnie jest doświadczyć obu tych dynamik.
Mhm.
Tego, jak w pędzie poruszasz się po wybiegu i masz na sobie reflektory, to jest takie, to jest taka emocja, taka ekscytacja podobna temu, co otrzymuje kobieta, czy co odczuwa, kiedy czuje, że podoba się otoczeniu. A zupełnie inną dynamikę ma własne działanie w biznesie, w, w nauce. To jest zupełnie inny rodzaj ekscytacji i chciałabym, żeby każda kobieta miała szansę doś- Doświadczyć różnych form.
Ale Renata, ja mam wrażenie, że twoja kariera w modelingu mogła rozwinąć się jeszcze bardziej spektakularnie, bo e, nie dość, że jesteś piękną kobietą, masz idealne wymiary i wzrost. E, dodatkowo masz olbrzymi atut w formie siostry bliźniaczki. Wy wystąpiłyście razem e, w sesji dla amerykańskiego i francuskiego Elle i nagle cisza.
Mhm.
Dlaczego?
Myślę, że w ogóle nasze kariery rozbiły się troszeczkę o te poszukiwania dalekie od modelingu. Myślę, że ja zawsze tęskniłam za nauką, e, zawsze woziłam ze sobą połowę walizki wypełnioną książkami i Agata też ma ten świat, jakiś świat, do którego chciała wrócić, do którego tęskniła, więc e, modeling nie satysfakcjonował nas jako full-time job.
Mhm, mhm.
Nie wyczerpywał naszego pragnienia poznania świata. Show biznes nie może mi zrobić nic. Jestem przekonana, że moje działania mają wpływ na moją przyszłość. Instagram jest narzędziem, które pozwala mi odpowiadać na komunikaty, które się pojawiają w mediach, pozwala mi weryfikować informacje, które się tam pojawiają.